Leszczyńska Biblioteka przygotowała na najbliższe dni kilka ciekawych propozycji. Coś dla siebie znajdą nie tylko miłośnicy literatury. W czwartek dwudziestego piątego maja biblioteka wspólnie z Telewizją Leszno zaprasza na spotkanie z Romanem Chojnackim, autorem książki Gołąb cukrowy. Rozmowę poprowadzą Małgorzata Ptaszyńska i Paweł Marszałek, prowadzący program Duży Pokój z książką. Gołąb cukrowy to pozycja o Lesznie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, mieście i ludziach, których już nie ma. Autor rozlicza się w niej ze swoją rodzinną przeszłością. Wielkim obciążeniem było dla niego zawsze pochodzenie, bo nie podzielał systemu wartości swoich rodziców. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie siedemnastej w Galerii Książki przy placu Metziga dwadzieścia pięć. Na sobotę dwudziestego siódmego maja zaplanowano kolejne warsztaty, tym razem malarstwa artystyczne. O godzinie jedenastej w Leszczyńskiej Galerii Książki przy placu Metziga rozpocznie się spotkanie dla dzieci, a o czternastej dla nastolatków i dorosłych. To propozycja dla tych wszystkich, którzy chcą nauczyć się podstaw rysunku i malarstwa oraz tych, którzy chcą udoskonalić swój warsztat. Udział w warsztatach jest bezpłatny, biblioteka zapewnia wszystkie niezbędne materiały. Zapisy pod numerem telefonu sześćdziesiąt pięć pięćset trzydzieści siedem trzydzieści dwa dwadzieścia trzy. Bibliotekarze przypominają także o zaplanowanych w najbliższym czasie spotkaniach dyskusyjnych klubów książki, zarówno dla młodzieży, jak i dla dorosłych. To pierwsze odbędzie się już w najbliższą sobotę dwudziestego siódmego maja. Młodzież spotka się w Leszczyńskiej Galerii Książki przy placu Metziga o godzinie jedenastej. Punktem wyjścia do rozmowy tym razem będzie książka autorstwa Anny Wolc sto godzin nocy. Mile widziani wszyscy w wieku trzynaście osiemnaście lat, którzy kochają czytać, oglądać filmy i seriale oraz chcą poznać nowych przyjaciół. Z kolei dyskusyjny klub książki dla dorosłych spotka się w Bibliotece Ratuszowej w przyszłą środę trzydziestego pierwszego maja o godzinie siedemnastej. Klubowicze dyskusję zaczną od dowcipnej historii dnia codziennego na austro-węgierskiej prowincji opisanej przez Sofię Andruchowycz w książce Felix Austria. Szczegółowy harmonogram wszystkich wydarzeń dostępny jest na stronie internetowej Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz na jej profilu na Facebooku.